Witam Was serdecznie w serwisie MediaTester. Ja nazywam się Bogdan i mamy fajne urządzenie od Asusa. Jest to tablet Fonepad siedem. Nie jest to najnowszy produkt, aczkolwiek bardzo, bardzo popularny i można powiedzieć dobrze sprzedający się, ponieważ ma on możliwość podłączenia karty SIM i telefonowania z niego. Tak więc jest to ciekawa propozycja dla osób, którzy chcieliby na przykład korzystać z internetu w tablecie, na przykład oczywiście trzy G, ale przy okazji móc zatelefonować. Na przykład jeżeli rozładowałby się nam telefon albo po prostu nie mamy problemu z tym, żeby z tableta sobie zadzwonić, na przykład podłączając słuchawki, podłączając słuchawki bezprzewodowe lub po prostu zadzwonić w ten sposób, jak to po prostu wygląda tutaj, czyli taki ogromny jakby telefon przyłożyć do ucha. Może to jest śmieszne, ale w niektórych przypadkach można byłoby awaryjnie z tego tak skorzystać, chociaż być może i są tacy, którzy po prostu tak by zadzwonili, bo tak byłoby im wygodnie. Asus Fonepad siedem, tak to urządzenie się nazywa. siedem od oczywiście siedmiu cali. Zaraz sobie tutaj wyciągniemy to urządzenie. OK. W zestawie mamy tableta siedmiocalowego oczywiście Asus Fonepad. Mamy kabel U S B, micro U S B oraz do tego wszystkiego jeszcze mamy ładowarkę, ładowarka o parametrach jeden przecinek trzydzieści pięć ampera ładowania. Tak więc nie są to jakieś ogromne wartości. Włączmy sobie tego tableta. O, tutaj mamy już po lewej stronie, tu zobaczmy z przodu kamerka, tu mamy głośnik, idealnie, żeby na przykład ewentualnie tak przyłożyć do ucha i w ten sposób rozmawiać, chociaż wyglądałoby to bardzo zjawiskowo, być może nawet śmiesznie, ale gdy dla chcącego nic trudnego. Po lewej stronie tu mamy u góry gniazdo, różne gniazda, do których pewnie można wsadzić kartę. Zaraz sprawdzimy. Otwórzmy, ok, udało się. Tak. I tutaj mamy miejsce na kartę u góry microSD, a tutaj kartę SIM. Spójrzcie. Tak więc ten temat myślę, że jest jasny, zrozumiały, więc możemy sobie tu wsadzić na przykład kartę Aero i korzystać z takiego internetu albo jakiegoś innego wykupionego. Na dole oczywiście perforacja na głośniki standardowa w Asusie, w smartfonach też tak jest często. U góry kamerka, włącznik i oczywiście ciszej, głośniej. Spróbujmy uruchomić sobie urządzenie. Ok, wibracja zadziałała.
W sumie zobaczcie, że nawet niedużą dłonią spokojnie idzie ogarnąć takiego tableta siedmiocalowego i na chama normalnie z niego zadzwonić. No dobra, ok. Teraz zobaczymy, jak ekran się sprawuje. Już się uruchomił tablet. Trochę ekran mam pobrudzony, poczekajcie, spróbuję go przetrzeć. Ok, delikatnie udało mi się przetrzeć. Dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Ekran, jak patrzę sobie, jest bardzo wyraźne, kolory żywe. Spróbuję sobie jeszcze włączyć tutaj w ustawieniach u góry ekran na maksa. O, teraz jest. Szkoda, że nie ma czujnika, czujnika oświetlenia zewnętrznego. No ale skoro nie ma, to nie ma. Autoobracanie jest. Przejdźmy sobie jeszcze, żeby zobaczyć, jakie funkcjonalności mamy. Bluetooth, możemy zrobić sobie hotspot Wi-Fi, czyli e, korzystając oczywiście z karty SIM, która u-, będzie dodawać internetu do tableta, możemy sobie potem zrobić router Wi-Fi w domu na przykład, żeby kilka osób mogło się po, po Wi-Fi podłączyć przez tego tableta do internetu e, trzy G, jaki mielibyśmy oczywiście z karty na przykład z Aero czy jakiejś innej usługi. Wi-Fi jest, e, oszczędzanie energii jest, e, G P S jest, czyli już mamy tu, już mamy informację, że mamy dość ciekawy model. Bluetooth jest, trzy G jest, czyli mamy wszystko. Jest G P S, dane mobilne. Dla mnie rewelacja. Wszystkie funkcjonalności, które są potrzebne, są. Kreator audio. Rozumiem, że tu możemy sobie o, nagrywać jakieś filmy, gry. Ok, ale to teraz nie jest dla mnie istotne. Przejdźmy so-, gotowe. Przejdźmy sobie jeszcze do ustawień. Ustawienia są, są. Ok. Informacje. Tu mamy informację cztery cztery dwa, czyli mamy KitKata zainstalowanego. Sprawdźmy.
Tak, tak, jest Android cztery cztery dwa. I to nie jest akurat KitKat, tylko... E, przepraszam, to jest KitKat, sorry. Android KitKat od loga e, batonika. E, tak więc mamy e, bardzo nowy system w tym, e, w tym tablecie. Mamy to wszystko, co potrzebujemy, to mamy. Jedyne, czego mi teraz brakuje, rozdzielczość jest bardzo fajna, e, bardzo wy-, znaczy wystarczająca, nie ma tu jakiejś pikselozy czy coś, tylko czego mi brakuje, tego czujnika oświetlenia, e, czyli czujnika światła zewnętrznego. A tak poza tym wszystko wygląda w porządku. Jeżeli chodzi o unboxing, to więcej nie chciałbym tu robić, bo wchodzilibyśmy w temat, który tak naprawdę nie dotyczy unboxingu już. E, tak więc z mojej strony ten tablet jest dość ciekawy, a co się okaże dalej po testach, to oczywiście w recenzji się dowiecie. Ok, z mojej strony to tyle. E, trzymajcie się, jak macie jakieś pytania odnośnie tego tableta, a jest warty zainteresowania, opytajcie pod filmem na YouTubie, oczywiście subskrybujcie nasz kanał albo na naszym profilu media tester kropka p l na Facebooku. Oczywiście polubcie nasz e, profil. Z mojej strony tyle, trzymajcie się, pozdrawiam.